Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiejszej krótkiej lekcji chciałabym Wam wytłumaczyć znaczenie słowa nie i różnicę między nie, noch nie i niemals. Nie to takie krótkie słowo, które jak pewnie już zauważyliście, piszemy dokładnie w taki sam sposób jak nasze nie, ale to znaczy nie, nigdy. Na przykład ich gehe nie zum Arzt. Ja nigdy nie chodzę do lekarza. Popatrzcie się, u nas dokładamy jeszcze nie. Ja nigdy i jeszcze dokładamy nie. W języku niemieckim, kiedy chcemy powiedzieć, że nigdy, czyli nie, nie dokładamy żadnego nicht. Bardzo dużo osób tutaj, zwłaszcza początkujących, wkłada, próbuje gdzieś włożyć jeszcze nicht. Nie ma, po prostu nie ma. Ich gehe nie zum Arzt. Jeśli nigdy, to wiadomo, że nie. Na przykład ich mache nie Sport. Ja nigdy nie uprawiam sportu. Też nie mamy żadnego nicht. Po prostu nie, no to nigdy nie. Isst du nie Obst? Czy nigdy nie jesz owoców? Isst du nie Obst? Czyli to nie znaczy po prostu nigdy, z tym, że pamiętamy, żeby nie wkładać żadnego naszego takiego polskiego nie. Kolejne takie połączenie bardzo fajne. Dlaczego fajne? Noch nie znaczy jeszcze nigdy. Dokładnie tak jak u nas mówimy, a jeszcze nigdy e, czegoś tam nie zrobiłam, ale może zrobię. I dokładnie w taki sam sposób działa to w języku niemieckim. Na przykład Ich war noch nie in Polen. Ja jeszcze nigdy nie byłam w Polsce, no ale może sobie kiedyś pojadę. Też nie mamy drugiego zaprzeczenia nie, tylko noch nie. Na przykład ich habe noch nie, ich habe noch nie Fleisch gegessen. Ja jeszcze nigdy nie jadłam mięsa, no ale może kiedyś spróbuję. Hast du noch nie Fußball gespielt? Czy jeszcze nigdy nie grałeś w piłkę nożną? No zagraj sobie. Po co ja to dokładam? Zaraz jakby w kolejnym e, zrozumiecie, o co mi chodzi, że jak jest noch nie, jeszcze nigdy, to jest szansa, że kiedyś to zrobimy, tak? Ale niemals, słowo niemals bardzo często słownik tłumaczy w sposób po prostu, że niemals to znaczy nigdy. No tak, tylko to nigdy jest mocniejsze. To znaczy na przykład takie bardziej nigdy w życiu, w żadnym wypadku. Niemals. E, mamy Znajomego Francuza przykładowo, zaprasza nas na kolację, częstuje nas żabi, żabimi udkami. I, i nas do nas mówi, może spróbujesz? A my odpowiadamy, niemals. No nigdy w życiu, w żadnym wypadku, nie? Ja nie spróbuję żabik udek, niemals. Bardzo często to niemals y, nie używają gdzieś w całym zdaniu, tylko jednym słowem. Oczywiście w zależności od kontekstu zdania i rozmowy. Ale ja tu mam takie przykładowe zdania. Was würdest du niemals tun? Czego byś nigdy w życiu nie zrobił, czy czego byś w żadnym wypadku nie zrobił. Bardziej tu pasuje, no czego byś nigdy w życiu nie zrobił. Was würdest du niemals tun? Ja na przykład, ich würde, czy tam ich könnte niemals einen Hund essen. No ja nie potrafiłabym nigdy w życiu zjeść psa, bo kocham psy, mam osobiście psa. No, ich könnte niemals einen Hund essen. A wiemy, że gdzieś tam w innych krajach, że jedzą, czy jedli kiedyś, mało ważne. Nigdy w życiu, tak? No nie potrafiłabym, nie zjadłabym psa. Kota zresztą też. Ich würde niemals in den Irak reisen, czy tam fahren. Ja bym nigdy w życiu nie pojechała, czy bardziej tutaj podróżowała do Iraku. E, no czemu? No nie wiem, no ktoś tak powie, bo, bo nie wiem, ja to teraz naprawdę mówię tylko taki przykład. Nie wiem, czy tam jest wojna, czy tam nie ma wojny, a może ktoś jakby ma taki dystans do osób ciemnych, ma gdzieś jakieś takie złe doświadczenie życiowe. No i ktoś twierdzi, żeby nigdy tam nie pojechał, w sensie nie podróżował, nie, nie, nie pojechał na wycieczkę, czyli ich würde niemals in den Irak reisen. Nie, nigdy, noch nie, jeszcze nie, ale może kiedyś, niemals, niemals, nigdy w życiu, w żadnym wypadku. Dziękuję bardzo.